Kiedy rysowało się już prawie każdym ołówkiem, prawie każdej firmy, to czasami ma się ochotę popróbować czegoś zupełnie innego. Ja od czasu do czasu mam właśnie taką chęć poszukać czegoś nietypowego, czegoś oryginalnego, czegoś może czasami absurdalnego, wydawałoby się dziwnego. I tak oto znalazłem. Gdzieś na AliExpressie już jakiś czas temu, bardzo długi czas temu, wynalazłem przedziwne ołówki, które przeleżały od tamtego czasu u mnie w szufladzie zapomniane i właśnie je przez przypadek wypatrzyłem w swojej szufladzie, wyciągnąłem i postanowiłem jednak przetestować, sprawdzić, co to jest. Czy nada się do rysowania, czy może jest to jakiś kolejny wynalazek, który kompletnie nie będzie się nadawał do niczego. Mowa tutaj, moi drodzy, o tak zwanych wiecznych ołówkach. Pod taką nazwą możecie je znaleźć właśnie na AliExpressie. I jest ich naprawdę, naprawdę mnóstwo rodzajów. Kiedy ja kupowałem te ołówki, podejrzewam, że jakieś pół roku temu, jeśli mnie pamięć nie myli, było tego trochę mniej. Teraz jest o wiele więcej, jest mnóstwo modeli, kolorów, kształtów. Możecie wybierać, przebierać, jakie Wam się podobają. Oczywiście są dostępne w przeróżnych cenach. Ja wybrałem kilka sztuk dla siebie, takie, które najbardziej do mnie przemówiły, takie, które byłyby jakieś oryginalne. Chciałem, aby różniły się od siebie, bo w sumie nie do końca wiedziałem, jak to działa, nie do końca wiedziałem, na jakiej zasadzie i czy są tutaj różne miękkości, twardości. Tutaj mamy chyba nawet w środku gumkę, tak, gumkę, czyli być może nawet można i nie tylko rysować, ale również je wycierać. Cała zasada polega na tym, że te tak zwane wieczne ołówki nie mają standardowego grafitu, drewienka i tak dalej, chociaż ten po lewej stronie, jak widzicie, on jest w takim drewnianej obudowie, natomiast reszta jest w metalowych i plastikowych. Ten jest nawet do złudzenia podobny do Apple Pencila pierwszej generacji, tylko końcówkę właśnie ma czarną, Apple Pencil ma białą końcówkę, zaraz Wam pokażę, porównam. To jest właśnie Apple Pencil pierwszej generacji i no, wygląda bardzo, bardzo podobnie. Także różne kształty, różne kolory, różne modele można sobie znaleźć, a cała zabawa polega na tym, że podobno te ołówki właśnie mają tą końcówkę, która no właśnie, która tak do końca nie wiadomo czym jest. Szukałem informacji na stronach AliExpressu, na stronach sklepu, gdzie kupowałem te wszystkie ołówki i generalnie nie doszukałem się informacji, czym tak naprawdę jest ta końcówka. Mówi się, że są wieczne ołówki.
więc teoretycznie niby nie powinny się kończyć. Na pewno była mowa o tym, iż nie trzeba ich temperować, bo ta końcówka jest jakby metalowa. Ona w odczuciu jest, jakby to był jakiś metal. Trudno powiedzieć, co to tak naprawdę jest. Jeśli gdzieś dotrzecie do jakiejś informacji, z czego to jest wykonane, to proszę zostawcie komentarz pod filmem. Szczerze, sam bym się chciał tego dowiedzieć. No i w dzisiejszym filmie chciałbym sprawdzić, czy te ołówki w ogóle się do czegoś nadają. Ta końcówka, zobaczcie, nawet brudzi ręce, czyli takie ma właściwości jak grafit, ale grafitem to chyba nie jest, trudno mi powiedzieć, bo te końcówki w większości ołówków są odkręcane na takim metalowym gwincie, więc te końcówki oczywiście są do dokupienia na AliExpressie również, więc nie bardzo rozumiem, dlaczego są nazywane wiecznymi ołówkami, skoro są końcówki do dokupienia, więc prawdopodobnie trzeba je co jakiś czas wymieniać, prawdopodobnie się ścierają. No tylko, że ten nie rysuje, ten nie brudzi paluchów, więc jak widzicie, być może są jakieś różne miękkości, różne rodzaje tego czegoś, tej końcówki, ale sprawdźmy, jak to pisze w ogóle, czy to w ogóle się nadaje do rysowania. O, to ciekawe. Wy tego nie poczujecie, ale postaram wam się to opisać, bo wrażenie, znaczy tu nie ma co opisywać, bo wrażenie jest dosłownie identyczne, jakbyśmy rysowali ołówkiem. A ja takie mam odczucie, jakby to był ołówek tak mniej więcej 2B. O, bokiem można rysować, wtedy zostawia się dokładnie taki sam ślad jak ołówkiem, szerszy. Tak, szerszy można ślad zrobić bokiem, bardziej ostre kreski można zrobić oczywiście czubkiem, nie wymaga to temperowania, oczywiście nawet nie będę próbował zatemperować tego, prawdopodobnie zniszczyłbym każdą temperówkę, ale co ciekawe, zwróćcie uwagę, że tym ołówkiem, tak samo jak zwykłym grafitowym ołówkiem, jesteśmy w stanie cieniować, czyli przyciskając lekko ołówek, ten ślad ołówka jest bardzo delikatny, przyciskając mocniej, ten ślad jest nieco ciemniejszy, także możemy uzyskiwać takie stopniowanie, taki gradient szarości, aczkolwiek ten ołówek był dosyć twardy. O, ten jest jeszcze twardszy, czyli ten to jest taki, mam wrażenie, jakby HB nawet, bardzo twardy.
Drugi już ołówek i no cóż, nie jestem w stanie uzyskać takiej głębokiej czerni, na pewno nie jest to 8B. Ten ołówek o rany jeszcze twardszy. Zobaczcie, bardzo, bardzo ostre ślady zostawia, bardzo ostra kreska. No jedno to może fajnie, bo można kreskami bardzo fajnie rysować, natomiast no nie uzyskamy tutaj, staram się bardzo mocno przyciskać i mimo tego przyciskania nie jestem w stanie uzyskać jakiejś mocnej, głębokiej czerni, natomiast bardzo delikatnie rysując jesteśmy w stanie robić naprawdę bardzo, bardzo jasne szarości. Także no w pewnym stopniu uzyskujemy jakiś gradient, jakby mocniej, mocniej przycisnąć na to jest jakiś efekt może ołówka, o, ten jest troszkę miększy. Ten jest trochę miększy i uda się uzyskać trochę mocniejszą czerń, ale nadal to jest taka czerń, mam wrażenie, ta najmocniejsza, kiedy przyciskam najmocniej, że to jest taka czerń wielkości może 4B maksymalnie, więcej tutaj się nie da. Trochę nam się tutaj światło odbija na tym graficie do kamery, ale wierzcie mi, to nie jest czerń. Taka, ale sprawdźmy gumkę jeszcze właśnie, czy... No zobaczcie, no, zachowuje się kompletnie jak ołówek, czyli taki dosyć twardy ołówek. Można ścierać. Ja oczywiście tu bardzo mocno zasmarowałem tym ołówkiem, żeby uzyskać jak najmocniejszą czerń, ale gumka daje radę, nawet elektryczna gumka zwykła. Zobaczcie, pięknie nam to wyciera, no proszę. Czy to będzie alternatywa dla zwykłego ołówka? Trudno mi na ten moment cokolwiek powiedzieć. Postaram się dzisiaj coś narysować tymi ołówkami. No, gumka chlebowa też potrafi ładnie rozjaśniać. Także no, cechy są bardzo zbliżone do zwykłego ołówka. Rysuje się nim, dosłownie odczucie jest identyczne. Przy czym faktycznie ta końcówka nie ściera się chyba aż tak mocno. Później może na końcu sprawdzimy. Postaram się trochę mocniej pościerać tym ołówkiem. Zobaczymy, jak bardzo tępi się ta końcówka lub jak bardzo się nie tępi. Więc no cóż, no na pewno taki ołówek, może dlatego wieczny, że trudniej go właśnie stępić, że nie wymaga wymiany tych końcówek być może tak często. No ale martwi mnie trochę ten brak możliwości uzyskania głębokiej czerni, że te gradienty owszem są od bardzo jasnych do takiej czerni a la 4B maksymalnie, może nawet 3B, może 4B to też przesadzam. Także to jest taka no, średnia szarość, to co możemy najmocniej uzyskać. Chciałbym sprawdzić jeszcze jedną rzecz, ponieważ ja osobiście lubię technikę rozcieraną, więc chcę zobaczyć, czy uda mi się ten ołówek rozetrzeć, czy będzie jakiś fajny efekt rozcierania tego ołówka, skoro zachowuje się do tej pory tak samo, kreski zostawia tak samo jak ołówek, gradienty robi się tak samo, gumka go wyciera identycznie jak zwykły ołówek.
To czy Wisher da sobie radę z tym ołówkiem, z tym wiecznym chińskim ołówkiem? Mam tutaj nowiutki Wisher, żeby nie było, że jest pobrudzony jakimś grafitem zwykłym. I zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. No i moi drodzy, tutaj widać, że kiedy wyjeżdżam poza ten ołówek, to zostawia mi Wisher jakiś ślad. W pewnym stopniu się to rozciera, w pewnym stopniu możemy wygładzić trochę te kreski, ale jest to naprawdę bardzo minimalny stopień, więc nie wiem, czy aż do takiej techniki rozcieranej ten ołówek by się w ogóle nadawał i czy udałoby się w ogóle zrobić jakiś realistyczny rysunek. Na pewno nie znikają ślady, te kreski ołówka, ponieważ żeby uzyskać jakąkolwiek mocniejszą szarość, głębszą szarość, muszę bardzo mocno przyciskać, więc robią mi się już nawet w papierze takie dołki, wyżłobienia, które nawet Wisher nie jest w stanie ich wygładzić, wyrównać. Trochę się rozciera, ale na pewno nie jest to taki efekt jak przy żółtych kohinorach. No to narysujmy coś, cokolwiek, a jak zwykle ja mawiam, jeśli nie wiesz co narysować, narysuj oko. Więc to jest pierwsza rzecz, która mi oczywiście przyszła do głowy, żeby przetestować ołówek, narysuję oko. Narysowałem ich miliony sztuk, więc będę miał jakieś porównanie w zasadzie do wszystkich rodzajów ołówków, jakie są na rynku, do wszystkich firm. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek wyjdzie, czy bylibyśmy w stanie tymi ołówkami uzyskać jakiś realistyczny efekt, bo że da się rysować kreskami i da się zrobić fajny, artystyczny rysunek, to jestem przekonany, bo tymi ołówkami wychodzą naprawdę bardzo fajne, aczkolwiek jasne kreski, ale wychodzą. Natomiast czy uda nam się zrobić w miarę realistyczne oko z techniką rozcieraną do spółki? To za chwilkę zobaczymy. Ja tutaj szybciutko narysuję i za chwilę wracam do Was z podsumowaniem.
No dobrze, trochę porysowałem i mam wyrobioną już opinię na temat tych ołówków. Starałem się rysować różnymi.
Żeby nie było, że tylko jeden sprawdziłem, że może inne były lepsze, gorsze i tak dalej, więc porysowałem kilkoma i w kwestii podsumowania, no to wracam do tego, co już powiedziałem. Nie da się uzyskać tymi ołówkami głębokiej czerni. Nie jesteśmy w stanie zrobić jakiegoś mocnego kontrastu. Może na etapie postprodukcji, po wykonaniu zdjęcia wrzucić do Photoshopa, podbić trochę kontrast, podbić trochę cienie. No zobaczymy, na ile nam się to uda. Natomiast ja już widzę, że będzie z tym bardzo mocny problem, ponieważ raz, że ołówek zostawia ślad szary, więc generalnie możemy rysunek robić jasno-szary lub średnio-szary, nie uzyskamy ciemnych, mocnych, głębokich tonów. I podejrzewam, że w próbie wykonania zdjęcia tego rysunku to będzie się dosłownie wszystko świecić. Ołówek straszliwie się świeci. Pewnie nawet i tutaj to widać lampę, którą mam z boku ustawioną pod takim kątem, że nawet nie powinno łapać światła, to jednak widać, że to światło się mocno odbija, ale to nie jest ten szary efekt, nie jest tylko efektem, nie jest tylko spowodowany świeceniem światła, świeceniem lampy, ale właśnie spowodowany tym, że po prostu te ołówki są takie szare. Nie ma właśnie tej głębokiej czarni. To jest pierwszy minus, który tutaj zauważam. Plusem jest natomiast na pewno wrażenie z rysowania, bo wrażenie jest dosłownie takie same, jakbyśmy rysowali ołówkiem. Przy czym nie ma tutaj takich, słuchajcie, negatywnych wrażeń, jak przy niektórych ołówkach, że są jakieś grudki, że jest coś źle wymieszane. Nie. To jest wszystko w zasadzie cały czas przyjemne w rysowaniu. Nie napotykamy na żadne grudki, na żadne skrzypienia. Takich rzeczy nie ma. Natomiast z racji tego, że właśnie nie udaje się tutaj uzyskiwać głębokich czerni, nawet mocno przyciskając, to chcąc mimo wszystko, tak jak tutaj na tej wymalowanej części powieki, czy na brwiach, chcąc, czy nawet na źrenicy, chcąc uzyskać mocną, głęboką czerń, musiałem bardzo mocno cisnąć i to kilka warstw nawet nałożyć, a mimo to nie udało mi się uzyskać jakichś mocnych kontrastów i ręka mnie kosmicznie boli. Po takim nawet prostym, szybkim rysunku, nie wiem ile on zajął, może 15 minut, to maksymalnie po 15 minutach rysowania po prostu koszmarnie boli mnie ręka, więc cieśń nadgarstka gwarantowana po dłuższym rysowaniu tymi ołówkami. Zatem, moi drodzy, mimo że <laughs> może pomysł ciekawy stworzenia wiecznego ołówka, ale z jednej strony no, nazwa trochę nietrafiona, bo i tak te końcówki musimy wymieniać, one się trochę jednak ścierają, więc co jakiś czas końcówkę trzeba zmienić. Więc czy to jest wieczny ołówek?
Ja bym go tak nie nazwał. Nie wiem, czy nawet byłbym w stanie go nazwać ołówkiem. Owszem, jeżeli rysujemy jakimiś tam kreskami, czy używamy po prostu go do pisania, to okej, on się zachowuje dosłownie tak jak ołówek. Niestety, no nie ma tutaj takiego efektu, jaki byśmy uzyskali rysując dwoma standardowymi ołówkami, na przykład 2B i 8B. Tam jesteśmy w stanie tymi dwoma ołówkami zrobić całą gamę szarości i bardzo kontrastowy, bardzo realistyczny rysunek. Tutaj tego nie osiągniemy. Trochę szkoda, powiem Wam, jestem zawiedziony, bo myślałem, że to będzie naprawdę fajny gadżet, który się przyda, bo ołówek, który nie pęka. Jeśli Wam spadnie, no to grafit Wam w środku nie popęka, nie połamie się. Wymieniać można końcówki same, więc ten ołówek możemy mieć jeden bardzo długo. Jest mnóstwo rodzajów, niektóre są naprawdę przepiękne, ten drewniany mi się strasznie podoba. Ten biały, który wygląda jak Apple Pencil, też jest fajny. Ten niebieski, którym rysuję, też ma fajny taki styl design. No jest to fajny gadżet, ale nadal uważam, że jest to gadżet. Gdyby wprowadzić do tych ołówków różne twardości, czy różne miękkości, jak kto woli, to może bym się przekonał. Póki co jestem na nie. A tu jeszcze na koniec szybki test ścieralności tego wiecznego ołówka. Dosyć długo staram się nim tutaj mazać, żeby sprawdzić, czy ten środek ołówka, którym rysuję, którego tutaj nie przekręcam, cały czas rysuję tą samą stroną, czy on się będzie bardzo szybko ścierał, czy dojdę w pewnym momencie do jakiegoś metalu i zacznie mi rysować kartkę, ale nie, w zasadzie nie. Tutaj cały czas ten ołówek rysuję, cały czas tą samą stroną, jak mówię, nie przekręcam go na inną, więc non-stop tym samym śladem robię, ścieram cały czas z tej samej strony. Jak możecie zauważyć, no ściera się, ewidentnie się ściera, może nie aż tak bardzo jak standardowy ołówek, bo standardowy ołówek, żeby tak zamazać kartkę, musiałbym kilka razy już do tej pory temperować, więc no coś jest na rzeczy, na pewno coś jest na rzeczy, na pewno są to ołówki o nieco dłuższym życiu niż takie standardowe, ten grafit, jeśli to jest grafit, cokolwiek to jest, ściera się dosyć dłużej, dosyć długo wytrzymuje, ale jednakże ściera się. No tylko ten plus jest, że w tej chwili po takiej startej końcówce mogę robić kreski i szerokie, i cienkie. Także czy to jest kit, czy to jest hit, to już musicie, moi drodzy, ocenić sami.